W związku z problemami z zaopatrzeniem w węgiel pojawił się rządowy projekt ustawy dotyczący dystrybucji i sprzedaży węgla przez samorządy. Gmina Dębica planuje przystąpić do tego programu, ponieważ chce pomóc mieszkańcom w zakupie węgla.
Podejmujemy działania. Kwestia po prostu, gdzie będzie zlokalizowany odbiór tegoż węgla i jakość. Można wszystko zrobić, tylko po prostu ta jakość, a wiemy po prostu, że jakość oferowana, zwłaszcza z importu, no, jest różnej jakości. Lepiej po prostu nie sprowadzać, no i nie ponosić koszty. No, drugie po prostu nie wiadomo, no, mamy pięćset złotych za jedną tonę do dyspozycji, mamy zająć się całą dystrybucją. Czy to wystarczy? Jeśli nie wystarczy, no to musielibyśmy z budżetu zabezpieczyć.
Następnie w celu zwiększenia wygody i dostępności wskazane zostaną trzy składy, do których węgiel będzie transportowany, a stamtąd bezpośrednio do mieszkańców.
U nas trzeba byłoby według po prostu tych deklaracji, które wpłynęły, osiem tysięcy ton. Taki skład czterdziestu po prostu wagonów po sześćdziesiąt ton, to jest gdzieś po prostu dwie tony czterysta, czyli trzeba byłoby kilka składów li tylko na gminę Dębica.
Gmina Dębica chce działać tak, aby było to jak najbardziej korzystne dla mieszkańców. Liczą na to, że węgla nie będzie brakowało i dostawy będą ciągłe. Dystrybuowany węgiel zabezpieczony przez rząd pochodził będzie z importu.